Wraz z nami Dawid Bałdyga. Dawid, jak pierwsze tygodnie spędzone w nowym zespole?
E, dziękuję bardzo. E, bardzo pozytywnie, bo, bo zagrałem już w dwóch grach kontrolnych. E, przyczyniłem się do, do lepszego wyniku e, zespołu, więc, więc to cieszy. Aklimatyzacja przebiegła bardzo dobrze. E, no też znam się z trenerem już z poprzedniego klubu, więc to wejście w te, w te struktury, w ten, w ten model, w to, co chcemy grać, były, były na pewno łatwiejsze i, e, i tak jak mówię, z taką płynnością się w to wdrażam nadal.
Pytanie sztampowe, którego nie da się uniknąć, bo zawsze gdzieś jest ku temu sposobność. No właśnie, te twoje drogi piłkarskie, jak to się stało, że zaprowadziły cię właśnie do Resovii?
<laughs> Ciężko powiedzieć, jak to się stało, ale gdzieś tutaj trener, wspomniany trener, gdzieś tam dostałem od niego telefon, jak, jak rozwiązał kontrakt w naszym wspólnym byłym klubie i gdzieś, gdzieś ten sygnał już się pojawił, że, że widziałby mnie tutaj w strukturach Resovii. Nigdy bywałem w Rzeszowie, nigdy z Resovią nie miałem nic wspólnego, ale, ale gdzieś te nasze drogi się, się skrosowały i, i jestem, jestem w barwach Resovii.
Ale miałeś styczność z Podkarpaciem, występowałeś w barwach Siarki Tarnobrzeg. Jak tamten czas wspominasz?
Na pewno coś, coś wielkiego, bo, bo pierwszy seniorski klub, pierwsze bramki i, i takie do, piłkarskie dojrzewanie, więc, więc mimo wszystko takich wspomnień, które zostaną na zawsze, jest, jest sporo.
I będąc na Podkarpaciu, będąc w barwach Siarki, nigdy nic o Resovii?
Słyszeć słyszałem, gdzieś tam mam tutaj też znajomych z Rzeszowa, nagabywali mnie, a może kiedyś Resovia a, a, i, i tego typu tematy. No jak widać, gdzieś tam się to ziściło, więc, więc uśmiecham się i, i, i tak na to patrzę.
No właśnie, mówisz o dwóch grach kontrolnych. Powiedz, jak oceniasz ich przydatność pod kątem zbliżającej się rundy rewanżowej?
E, uważam, że każda gra jest dla nas taką, powiedziałbym, nagrodą na koniec ciężko przepracowanego tygodnia. E, wyglądamy, oczywiście <laughs> nie mi to oceniać, ale, ale uważam, że, że wygląda to z dnia na dzień coraz lepiej. Ta nasza współpra- współpraca gdzieś tam na boisku się, się zazębia. Nie straciliśmy jeszcze bramki, zdobyliśmy ich, ich chyba osiem, więc, więc to napawa dużym optymizmem.
Zapytam jeszcze o wątek związany ze Śląskiem Wrocław, bo wiadomo, nie była to może jakaś mocno rozbudowana przygoda, ale tak czy inaczej w twoim C V ten zapis jest.
Tak, zdecydowanie. No, no, akurat tak, tak miałem skonstruowaną umowę, tak się gdzieś tam drogi potoczyły. Natomiast no, debiutowałem w zespole trenera Jacka Magiery.
E, okres, który tam spędziłem, no, no jest niezwykle cennym doświadczeniem i, i chęcią powrotu co najmniej na, na poziom ekstraklasowy, więc też jestem tutaj e, w celu e, wspomnianego rozwoju.
Przeżywasz taki specyficzny okres wraz z całą drużyną Resovii. Wiadomo, troszkę zmian kadrowych, buduje się nowy zespół, każdy chce pokazać się w obliczu nowego trenera. Jak sobie w tym wszystkim radzisz ty?
E, to powiem o ogóle, to jest e, chyba karta czysta dla każdego z nas, e, więc, więc fajnie się w tym e, odnajduję, dobrze e, widzę też, że, że chłopaki dobrze w tym e, się również odnajdują. E, Nie mamy jakichś tam e, problemów, żeby się, się w tej teraźniejszości, powiedziałbym, odnaleźć, więc e, duży plus i, i tak na to trzeba patrzeć, bo, bo ta rywalizacja, to wszystko, co dzieje się na treningach, no tylko i wyłącznie nas polepsza jako zespół, jako jednostki indywidualne.
Piątek, Stal Stalowa Wola, kolejny test mecz. Przechodzimy z tego grania trzecioligowego do realiów pierwszoligowych, tak więc myślę, że znowu poprzeczka idzie wyżej.
Zdecydowanie na pewno, ale, ale tak jak mówię, te gry kontrolne trochę e, wiążą się swoimi prawami, wyglądają trochę inaczej niż, niż gra o stawkę, no bo, bo jesteśmy w tych, powiedziałbym, ekstremalnych obciążeniach, bo, bo naprawdę ciężko trenujemy i jakby upatrujemy to, że, że odda nam to w lidze, ale, ale każdy mecz chcemy wygrać i do tej pory to pokazujemy, dobrze funkcjonujemy jako, jako kompakt, jako zespół. To napawa optymizmem i tak jak mówię, no, no w, w piątek też będziemy chcieli wygrać i, i ja będę chciał strzelić gola, zespół będzie chciał strzelać bramki, nie będziemy chcieli ich tracić, więc, więc nic się nie zmienia w naszym działaniu takim, które, które pielęgnujemy na co dzień.
No i na koniec, ten poziom drugoligowy z twojej perspektywy, jak oceniasz?
No na pewno, na pewno jest to półka wyżej niż trzecia liga, w której, w której grałem ostatnie, ostatni czas. E, jakościowi zawodnicy, zawodnicy, którzy są z przeszłością chociażby ekstraklasową, więc, więc spodziewam się na pewno wysoko zawieszonej poprzeczki, ale, ale wiem, w jakim miejscu jestem, widzę, w jakiej drużynie funkcjonuję, jestem spokojny o to, co, co przed nami i, i tak jak mówię, jestem pełen optymizmu i, i spokoju przed tym, co przed nami.
Tego się trzymajmy. Dawid Bałdyga, dzięki za poświęcony czas.
Dziękuję bardzo. Dzięki.